Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Jak widzicie, dzisiaj naprawdę jeden z najważniejszych dni do tej pory w FIFA. Nowy event, jakiego do tej pory nie było. Jak widzieliście, mnóstwo ikon pojawiło się na ekranie wczytywania. Za chwilę sobie wszystko po kolei omówimy. Na sam początek zaczniemy od nowego eventu, jakim jest FUT Freeze. Jest to zastępstwo, tak mi się wydaje przynajmniej, za FUTmas, chociaż ten event, jak widzicie, jest 11 kart specjalnych w paczkach przez 6 dni, 23 godziny, więc na ten tydzień. Być może w kolejny tydzień dostaniemy kolejny event, chociaż wydaje mi się, że ten event jednak będzie aż do świąt. Zaczniemy, słuchajcie, od tego, jakie karty dostaliśmy właśnie w tym FUT Freeze. I są to tak: Mane na napastniku, Casemiro na środkowej obronie, czyli mamy zmianę pozycji w kartach i to mi się bardzo podoba. Bernardo Silva 88 na SPO, Verratti na lewej pomocy z upgrade'em do Pace'a i to ogromnym upgrade'em, masz 88 tempa. Wow, podobają mi się bardzo te karty. Martinez 87, również upgrade ogromny do Pace'a 91. Thorgan Hazard 86 na napastniku, Torreira na lewej obronie, również z upgrade'em do Pace'a, Nani na SPO, Rodriguez na SPD z Torino, Sane również na SPD, też bardzo fajnie. Wszystkie ogólnie te karty naprawdę wyglądają bardzo dobrze. Gołowin ostatnią kartą na prawej obronie. Podoba mi się, powiem szczerze, naprawdę mi się to podoba, bo jest to coś innego, czego do tej pory, wydaje mi się, nie było. Były takie eventy, ale zazwyczaj było to pod koniec FIFA ze zmianą pozycji. Teraz zostaliśmy już w grudniu. I to, co najważniejsze, codziennie będziemy dostawali jednego zawodnika właśnie Freezy do SBC i pewnie jeden pojawił się już w zadaniach sezonowych. Również dzisiaj wymiana FUT, naprawdę dzisiaj dzieje się tak dużo, że nie wiem, jak to ogarnąć po kolei. Słuchajcie, jak możecie zostawić lajka, zostawcie, naprawdę codziennie będzie content z tego eventu, codziennie będę omawiał to, co się dzieje. Nawet jeżeli te odcinki będą troszeczkę krótsze niż zawsze, to będę się starał po prostu, żeby ten odcinek był codziennie z tego, co się dzieje. Może będzie to 5-minutowy, 10-minutowy, zobaczymy, jak to będzie, jak będzie z contentem jeszcze z SBC, ale wydaje mi się, że codziennie będą odcinki. Bolasie 85 z Evertonu i ta karta naprawdę wygląda bardzo dobrze, jak na kartę z zadań sezonowych. Trzeba strzelić minimum 2 gole piłkarzami z Premier League w trzech różnych wygranych, niewygranych meczach, po prostu FUT Life, menadżerskie arcydzieło z co najmniej 8 zawodnikami z Premier League i w każdym z tych zadań trzeba mieć tych 8 zawodników właśnie z Premier League i w każdym z tych zadań jest to tryb arcydzieło, menadżerskie arcydzieło, zaliczyć 10 asyst, strzelić gola w 15 różnych meczach, strzelić 4 gole spoza pola karnego i wygrać 7 meczów właśnie w tym trybie. Jak na taką kartę, naprawdę wydaje mi się, że bardzo fajne zadania na 13 dni, więc raczej ten event będzie po prostu trwał już do świąt, czyli do 24 grudnia. Wymiana ikon. Mamy dwie wymiany ikon już, także tak jak było w poprzednich latach, będą to zadania w Squad Battles. Tutaj Tak jest, mamy wygrać 5 meczów w Squad Battles na klasie światowej, jedenastką zawodników z Ligi Holenderskiej. Nie na pierwszym właścicielu, co jest tutaj bardzo ważne. Wygrać 5 meczów z MLS-u i z Championship i mamy już 3 żetony do wymiany FUT, do wymiany ikon. I tutaj już ta wymiana ikon online, gdzie trzeba wygrać 6 meczów towarzyskich FUT Live, czyli jest na szczęście nowy tryb dodany, nie trzeba tego robić w Division Rivals, co było po prostu tragiczne w poprzednich FIFach. Nareszcie jest dodany do tego nowy tryb i co najmniej 5 zawodników muszą być na pierwszym właścicielu. W poprzedniej FIFA było to chyba 11 zawodników albo 8, na pewno było dużo więcej niż 5, więc jest to obniżone, co mi się bardzo podoba. I z każdej z tej ligi top 5 po prostu trzeba mieć zawodników przynajmniej 5 z pierwszym właścicielu i trzeba wygrać 6 meczów z każdym tym zespołem. Do tego mamy tutaj rozgrzewkę, strzel gola w 10 meczach, czyli po prostu to się zrobi, robiąc te inne i do tego mamy paczkę tutaj z dwoma rzadkimi zawodnikami, strzel gola w 20 meczach i strzel gola w 30, czyli po prostu trzeba 30 meczów rozegrać i przynajmniej te 30 meczów trzeba wygrać, czyli tak czy inaczej te 3 po prostu będziecie musieli zrobić, jeżeli zrobicie, będziecie mieli zrobione tak czy inaczej, jeżeli zrobicie wszystkie te tutaj. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć żetonów, na zakończenie nie ma. I tutaj mamy 3, czyli 8 żetonów jest do zebrania. Za chwilkę zobaczymy w SBC, jak to wygląda, co tam jest do odebrania. Mam nadzieję, że naprawdę będzie to dobra wymiana ikon, że będą to naprawdę ikony, które będą mogły służyć aż do kart Team of the Season, bo jeżeli tak nie będzie, to powiem wam szczerze już teraz, że będę brał paczkę z ikoną, jeżeli taka się pojawi. Jeżeli będą to ikony naprawdę bardzo dobre, to wtedy będę brał jakąś ikonę. Tutaj więcej chyba nic nie ma, także słuchajcie, lecimy do SBC, oczywiście paczki sobie później otworzymy i zobaczymy, co nowego się pojawiło tutaj. Jeszcze paczki za FUT Champions musimy odebrać, więc naprawdę jeszcze dzisiaj dużo rzeczy do zrobienia. Marquinhos na SPD. Bardzo fajne statystyki, kolejny upgrade do tempa 80, w ogóle wszystkie statystyki powyżej 80 oprócz strzałów. Naprawdę, to mi się podoba bardzo. Teraz jeszcze jedno, co mi się pewnie nie będzie podobało, jest koszt, chociaż potrzeba tylko jeden segment. Więc może nareszcie dostaniemy dobre SBC z dobrym kosztem. 86. Nie jest to aż tak źle, wydaje mi się, że około 120 do 130 tysięcy. Jak porównać do poprzedniego FUTMAS, za taką cenę dostawaliśmy jakiegoś napastnika, który miał, nie wiem, 80 tempa, 80 strzałów z ligi niemieckiej za 150 tysięcy, więc jak na razie jest to dużo lepsze niż było w poprzednim roku. Zobaczymy, jak to będzie z kolejnymi SBC. Mam nadzieję, że nie będą one droższe niż powinny być, czyli taki Marquinhos wydaje mi się, że byłby mniej więcej w tej granicach, może nawet droższy niż tutaj jest cena tego SBC. Wydaje mi się, że ze 200, może 250 tysięcy nawet byłby na rynku transferowym, a SBC właśnie kosztuje w granicach, myślę, 120-150 tysięcy. Mówię tak na oko, bo wiadomo, jeszcze cen tutaj nie ma. Tak dobrze pamiętam, 86 chyba chodzą mniej więcej między 12 a 15 tysięcy. Dobra, dzisiaj dostaliśmy również jeszcze zawodnika miesiąca z Premier League. Jest to Bruno Fernandes, który wygląda fenomenalnie, naprawdę jedna z najlepszych, wydaje mi się, kart teraz w grze, nie licząc ikon. Naprawdę jest to przegenialna karta, ale koszt jaki dali też naprawdę jest bardzo duży. Około miliona monet trzeba zapłacić, żeby tą kartę dostać. No ja na pewno tego robić nie będę. Nawet gdybym miał coinsy, to i tak wywalić milion monet na jedną kartę, za którą coinsy już w życiu nie odzyskacie, to jest na pewno nie to. Dobra, co jeszcze oprócz tego? Ważne mecze, które zrobimy sobie jutro. SBC ligowe, które wyszło wczoraj w nocy, MLS i Serie A. Serie A już mam oczywiście gotową, tak jak wam to mówiłem w poprzednim odcinku z SBC ligowych, jak zarabiać. I to SBC pojawi się w jutrzejszym odcinku. Jak zostawicie półtora tysiąca łapek w górę, to może jutro zrobię nawet dwa odcinki. Ten odcinek z Serie A wrzucę po prostu o godzinie 15 i później wrzucę ten właśnie z kontentu o 19, po 20 na przykład. Jeżeli tutaj będzie dużo łapek w górę, to tak zrobimy. Już jest gotowe, także tylko zgłosić i otwierać paczki. Także jak będzie dużo łapek w górę, to jutro dwa odcinki. Zobaczmy, czy coś jeszcze. Wyzwanie FUT Freeze. Mamy paczkę za 35 tysięcy. Mam nadzieję w ogóle, że tak się wymawia, to możecie napisać. Chyba FUT Freeze, nie Freezy, czy coś w tym stylu, chyba Freeze. Paczka za 35 tysięcy, niewymienna niestety. Zobaczmy, co trzeba zrobić. Ogólna cena 77, bardzo mi się też podoba. I bardzo mi się to podoba, że jest SBC o paczkę w pierwszy dzień eventu, bo zazwyczaj tego nie ma. Dopiero w sobotę czy niedzielę, jak jest event, dostajemy SBC jakieś z paczką, a tutaj już w pierwszy dzień taką paczkę, takie SBC o paczkę dostaliśmy. I jeszcze Marquinhos na wypożyczenie, jakby ktoś sobie chciał przetestować lub zachować do zadań sezonowych. Słuchajcie, jak na razie podoba mi się to bardzo. Chyba najlepszy event jak do tej pory w FIFA 21. Piszcie, co o tym sądzicie. Więcej raczej tutaj już nic chyba nie będzie. Nie, no jak nie będzie? Mamy jeszcze wymianę ikon, o której bym zapomniał. I mamy tak, za dwa żetony wymiany ikon mamy dwie paczki za 125 tysięcy. Trzy karty wymiany ikon. Nie wiem, czy będę mówił to żetony, bo w poprzedniej FIFA się to nazywały żetony. Teraz się to nazywa po prostu trzy karty, więc będziemy mówili na to karty. Za trzy karty wymiany ikon dostajemy pięciu rzadkich piłkarzy 85+, paczkę z pięcioma rzadkimi zawodnikami 85+. Nie wiem, szczerze mówiąc, chyba wolałbym dwie paczki za 125 tysięcy. Dobra, lecimy dalej. 25 rzadkich piłkarzy 83+ za 5 kart do wymiany ikon. Wow. Takiej paczki w FIFA jeszcze nie było. I ta paczka naprawdę może być ok. I mam do was prośbę, jeżeli ktoś z was będzie się decydował właśnie na tą paczkę, to napiszcie do mnie, czy to na Discordzie, czy to na Facebooku, czy to na YouTubie, że będziecie otwierali tą paczkę i bardzo chętnie bym po prostu otworzył taką paczkę na odcinku, więc jakby ktoś był chętny, to piszcie po prostu do mnie. Nemanja Vidić, pierwsza ikona za 7 kart, czyli wydaje mi się, że wszystkie kolejne będą po prostu za maksymalną ilość tych kart, które da się zdobyć do wymiany. Vidić 85 overalla.
Ok, wydaje mi się, że naprawdę jest to bardzo fajna karta. Nowa ikona w tej FIFA przede wszystkim. Zobaczmy, co mamy dalej. Podstawowa wersja ikony za 8. Ok, także do zdobycia mamy 8 w tym momencie. Gdy one się skończą, będą kolejne 8 do zdobycia, tak było to w poprzedniej FIFA. I dalej tutaj mamy więcej ikon do odebrania. Jeżeli chodzi o podstawową wersję ikony, jest to 8 kart do wymiany. Mamy tutaj Hadziego w wersji pośredniej, który wygląda naprawdę bardzo fajnie. Jak na razie, słuchajcie, jestem w szoku, jak to dobrze wygląda. Dalej mamy ikonę podstawową lub pośrednią za 10 kart do wymiany ikon. Kolejną kartą jest to Davor Šuker 87, który wygląda naprawdę ok. Może szału nie ma, jeżeli chodzi o porównaniu do innych ikon, ale też na pewno jest bardzo fajny za 11 kart do wymiany ikon. Dalej co mamy? Pośrednia wersja ikony za 12. Ronald Koeman za 13 kart do wymiany. Mamy to 91 overall na środkowej obronie i naprawdę no to jest już karta, której spokojnie można używać do końca, do początku Team of the Season. I ja patrzę właśnie w takich kryteriach, żeby jeżeli już się decyduję na ikonę, to żeby ona mi starczyła po prostu do kart Team of the Season. Frank Rijkaard, SPD i to jest już pierwsza ikona, na którą będę się bardzo zastanawiał, bo wygląda on naprawdę bardzo fajnie jako SPD, chociaż te pracowitości nie są najlepsze i też może ta równowaga nie jest zbyt dobra. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy 14 kart, ikona pośrednia lub ikona Prime za 15 kart. I jeszcze mamy dużo więcej. Pośrednia ikona 89+, czyli coś nowego. Mamy minimalną ocenę dla ikony w paczce za 16 kart. Podstawowa ikona do wyboru, czyli player pick jakby z ikoną za 17 i na koniec mamy Henry'ego 90 overalla. Ok, powiem wam szczerze, że ta końcowa ikona powinna być troszeczkę lepsza. Niby jest to Thierry Henry, ale dla osób, które grają tą kartą, na pewno wiedzą, że ona nie jest zbyt dobra w FIFA. Jest na pewno dużo lepszych ikon. Szkoda, myślałem, że będzie coś lepszego, jeżeli chodzi o sam koniec. Może, nie wiem, jakiś Garrincha? Może coś lepszego? Nie wiem, ile Thierry Henry jest wart, jego karta 90 overalla, możemy sobie zobaczyć na rynku transferowym. Ale powiem wam, że w tym momencie chyba wezmę paczkę z ikoną, ale jeszcze nie wiem z jaką, bo jest ich chyba 3 albo 4 do wyboru, więc naprawdę jest to naprawdę bardzo dobre według mnie. Okej, zobaczmy, ile ten Thierry Henry jest wart na rynku transferowym. Około miliona. Także ostatnia karta za 17 chyba kart do wymiany ikon jest warta ponad milion monet. Piszcie, co sądzicie o wymianie ikon, chyba że tam coś dalej jeszcze jest, ale chyba nie, nie, tylko tyle. Tylko tyle, aż tyle. Podstawowa ikona do wyboru, pośrednia, chyba zdecyduję się, słuchajcie, na tą ikonę 89+. To mogło być naprawdę bardzo ciekawe.
Ikona pośrednia lub prime, nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co tutaj wziąć. Chyba zrezygnuję z jakiejkolwiek ikony takiej gwarantowanej, bo jeżeli chodzi o środek obrony, mam Varana i Van Dijk'a, którzy wydaje mi się, że tych kart Team of the Season naprawdę nie potrzeba tutaj upgrade'u. Nie będzie zbyt dużej różnicy, czy to jest Coman, czy to jest Van Dijk. Ale jeżeli chodzi o środek pomocy, tutaj spodziewałem się, że będzie może karta Seedorfa, jego ta pośrednia, i gdyby to była ta karta, to bym się zdecydował właśnie na tą kartę. A tutaj, szczerze mówiąc, chyba wolałbym po prostu paczkę z jakąś ikoną, tylko nie wiem, czy pośrednią, czy prime, czy podstawową. Jest tego mnóstwo do wyboru. Można na przykład sobie wziąć dwie podstawowe ikony, jeżeli się zdobędzie wszystkie żetony, bo tych żetonów powinno być ile? Chyba 16 ogólnie, czy 17 do zdobycia? Ile jest maksymalnie? 17 tutaj za Auriego. Nie wiem, czy to jest maksymalna liczba w ogóle żetonów, która będzie do zdobycia. Jeżeli tak, to będzie można sobie wziąć na przykład dwie właśnie paczki z podstawową wersją ikony. Naprawdę jest tu ogromny wybór. Piszcie, co wy będziecie brali. Ja na ten moment po prostu nie mogę się zdecydować. Będzie to też zależało od tego, jak ludzie będą otwierali te paczki, co z nich będzie leciało i tak dalej. Jeżeli będą dobre paczki, jeżeli będą dobre karty leciały z tych paczek, to zdecyduję się właśnie na paczkę. Jeżeli nie, to być może będzie to albo Rijkaard, albo ten Henry. A teraz przechodzimy już do paczek. W pierwszej niestety nie zaczynamy najlepiej, więc jak ktoś będzie w kolejnych, to wam już pokażę tylko te najlepsze. Ok, w pozostałych nic nie było, została ostatnia za 30 tysięcy niewymienna, bo to są paczki za Division Rivals, ale jeszcze zostały mi paczki za FUT Champions, Player Picki, o których naprawdę zapomniałem, teraz sobie dopiero przypomniałem. Dobra, w paczkach niestety tych niewymiennych nic nie było, więc lecimy odebrać Player Picki za FUT Champions. Ok, mamy Golda 3, tak jak zawsze, tradycyjnie już można powiedzieć. Także lecimy z pierwszym. Jest Son, jest Salah, jest Pogba z tych lepszych do trafienia. Pierwszy jest El Arabi, którego pewnie sobie użyję później do jakiegoś SBC. I drugi player pick Zaha 86. To jest zdecydowanie najlepszy player pick, jak chodzi o czerwonego informa oczywiście, w tej Fifie. Nie wiem, ile on jest wart, za chwilkę zobaczymy. Jest naprawdę bardzo dobra karta i na pewno użyję jej do pierwszego właściciela z Premier League, jeżeli chodzi o wymianę ikon. Także słuchajcie, w końcu jakiś grywalny czerwony inform po 3 miesiącach. Zaha 86 jest wart około 250 tysięcy, więc naprawdę bardzo, bardzo dobry traf w końcu. Dobra, słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie. Lecimy z ostatnią paczką na dzisiaj, naprawdę jestem Bardzo zadowolony z kontentu, jaki dzisiaj zobaczyliśmy. Mam nadzieję, że będzie to kontynuowane w kolejnych dniach. Lecimy z ostatnią paczką. Piszcie, co sądzicie o tym evencie, co sądzicie o wymianie ikon, kogo będziecie brali, czy paczkę, czy jakąś ikonę. Zobaczmy, czym zakończymy. Niestety bez walkoutu, chociaż przy takiej ilości paczek, kart bardzo dobrych w paczkach w tym momencie pewnie drop jest tak obniżony, że trafić coś w tym coś momencie dobrego jest praktycznie niemożliwe. Ale mamy zawodnika z Jagiellonii. Także to było tyle i widzimy się jutro w SBC ligowym z Serie A i kolejnymi zawodnikami Freeze w SBC. Na razie.
So now I gotta say goodbye.